W imię Trójcy rozpoczęliśmy ten przepiękny koncert, mam nadzieję, którym chcemy tutaj powitać księdza Arnolda. I myślę, że pieśni pochwalnych nigdy za dużo na cześć Trójcy Świętej. Wykonamy teraz najpiękniejszy hymn napisany ku czci Boga, Te Deum Laudamus.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Zachowaj sługę Twego, który w Tobie pokłada nadzieję. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Pan z wami. Módlmy się. Wspieraj, Panie, Twojego sługę prawicą niebiańskiej pomocy, aby miłował Cię z całego serca i otrzymywał wszystko, o co Cię pokornie błaga, przez Chrystusa Pana naszego. I teraz odczytuję dekret nominacyjny na nowego proboszcza. Ksiądz Arnold Nowak, proboszcz parafii pod wezwaniem świętej Jadwigi w Radoszowach. Niniejszym po myśli kanonu 523 Kościelnego Prawa Kanonicznego mianuję księdza z dniem 24 sierpnia 2010 roku proboszczem parafii pod wezwaniem świętego Jacka w Kamieniu Śląskim ze wszystkimi prawami i obowiązkami wynikającymi z przepisów kodeksu prawa kanonicznego i prawa diecezjalnego. Jednocześnie odwołuję księdza z obowiązków proboszcza parafii pod wezwaniem świętej Jadwigi w Radoszowach. Posiadanie urzędu proboszczowskiego wprowadzi księdza do 24 września bieżącego roku dziekan dekanatu Kamień Śląski, ksiądz Józef Kaczmarczyk, przed którym ksiądz złoży wyznanie wiary i przysięgę wierności przy objęciu urzędu wykonywanego w imieniu Kościoła. W przypadku nieobjęcia urzędu w powyższym terminie dekret niniejszy traci swą ważność. Z kanonicznego objęcia parafii powinien być sporządzony protokół. Życzę błogosławieństwa Bożego pracy duszpasterskiej. Podpisany biskup opolski ksiądz Andrzej Czaja. A teraz poproszę Cię, drogi księże Arnoldzie, o to, żebyś złożył wyznanie wiary i przyrzeczenie wierności Kościołowi.
Ja, Arnold Nowak wiarę mocną wierzę we wszystkie głoszone dogmaty zawarte w symbolu wiary i wyznaję je, a mianowicie wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny.
Na mocy upoważnienia i z nakazu najdostojniejszego księdza biskupa Andrzeja wprowadzam Cię w obowiązki proboszcza parafii świętego Jacka w Kamieniu Śląskim i przekazuję Ci władzę, jaką prawo kościelne przyznaje proboszczowi. Powierzam również Twojej trosce dobro duchowe dusz nieśmiertelnych tej parafii, a także jej stan materialny, zwłaszcza kościół i budynki kościelne. Tak więc pracuj w parafii, abyś z ufnością mógł po śmierci stanąć przed Bogiem, sędzią sprawiedliwym, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, dzięki Twojej łasce święty Jacek przez wytrwałe głoszenie Ewangelii odnowił, umocnił w wierze wiele narodów. Za jego wstawiennictwem pomnóż naszą wiarę, abyśmy byli zdolni pracować dla Twojej chwały i zbawienia ludzi. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.